Witam wszystkich. Tak polecimy od tyłu, tak trochę nie po bożemu, ale cóż zrobić? Tak, tu mamy u góry wspawaną klatkę bezpieczeństwa, taki krzyż plus rury poprzeczne dla wzmocnienia konstrukcji. Tu będą mocowania dodatkowej chłodnicy z tyłu. Jedna będzie z przodu chłodnica, druga, żeby nam odbierała ciepło dodatkowo. To będzie z tyłu, jakby na torze trzeba było poupierdalać trochę, żeby nam się silnik nie grzał. Co tam mamy dalej? Dalej trzeba było trochę podłużnicę przerobić, żeby zmieścić silnik i drążek kierowniczy i tak dalej, i tak dalej. Tu no, na razie wygląda jak wygląda. Tu pod słupkami A i cały słupek, znaczy górny pałąk, jest pod nim jest rura wspawana. Wzmocnienie zrobione z jednej i z drugiej strony. Dlatego poszycie było wycinane i od nowa wspawane. Jest spawane na lutospawaniu. No to jeszcze trzeba będzie obrobić, na razie tak jest wstępnie obrobione. Trzeba to będzie jeszcze pouzupełniać, gdzie trzeba. No i taki to oto projekt AMG Pajero. Na razie no fajnie to wygląda. Nie, fajnie to będzie wyglądać. Na razie to wygląda jak wygląda.